Dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry wieczór. Wybiła godzina dziewiętnasta. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej herbatce kadrowej. Tak jak obiecałam na poprzednim naszym spotkaniu, dzisiaj będziemy sobie niejako kontynuować temat czasu pracy. Porozmawiamy sobie o systemach czasu pracy. Na samym początku chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na bezpłatne szkolenie na żywo, które będzie od razu w środę po świętach, dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Kadry i płace w transporcie, od czego zacząć. To bezpłatne szkolenie jest dedykowane osobom, które zaczynają pracę jako kadrowcy w firmach transportowych, chcą zacząć przygodę z kadrami i płacami w firmie transportowej, więc zapraszam bardzo serdecznie. Link do zapisów znajdziecie w opisie do naszego dzisiejszego spotkania. Oczywiście standardowo, jeżeli chcecie otrzymać prezentację z dzisiejszej herbatki kadrowej, wchodzicie na stronę szkola księgowości kropka p l łamane przez herbata myślnik kadrowa, zostawiacie swojego maila i reszta jest już po naszej stronie. Nie przedłużając, e, przechodzimy do dzisiejszego tematu. Oczywiście znacie mnie doskonale. E, Systemy czasu pracy. W, w doktrynie wskazuje się, że przez system czasu pracy rozumie się sposób ustalania liczby godzin pracy, dni pracy czy pory, w której praca, praca jest zorganizowana. Kodeksowe regulacje określają poszczególne rodzaje systemów czasu pracy wraz z zasadami, jakie obowiązują w przypadku ich stosowania, a także określają przypadki czy rodzaje prac, przy których dany system może być stosowany. Są to systemy równoważnego czasu pracy, pracy w ruchu ciągłym, przerywanego czasu pracy, zadaniowego czasu pracy, skróconego tygodnia pracy, tak zwany weekendowy system pracy i podstawowy. Ten podstawowy, nazwa tego systemu tak naprawdę została przyjęta przez praktyków prawa pracy i oznacza pracę w normach podstawowych, tak, bez modyfikacji, czyli osiem godzin na dobę z uwzględnieniem różnic w odniesieniu do niektórych grup pracowników, przeciętnie pięć dni w tygodniu w przyjętym okresie rozliczeniowym. Generalnie systemu, systemy czasu pracy ustala się w układzie zbiorowym pracy lub w regulaminie pracy, albo w obwieszczeniu, jeżeli pracodawca nie jest objęty układem zbiorowym pracy lub nie jest zobowiązany do ustalenia regulaminu pracy. W tym trybie ustala się także rozkłady czasu pracy, określające zasady organizacji czasu pracy w zakładzie oraz przyjęte okresy rozliczeniowe czasu pracy. Wyjątkiem są systemy przerywany, skrócony tydzień pracy oraz tak zwany weekendowy, które wprowadza się na zasadach szczególnych, co sobie zaraz wyjaśnimy, ale po kolei. Podstawowy system czasu pracy.
Zasady planowania tego czasu pracy w podstawowym systemie czasu pracy wyznacza nam artykuł sto dwadzieścia dziewięć paragraf jeden Kodeksu pracy. Oznacza to, że pracownikom objętym tym systemem należy planować pracę w wymiarze nieprzekraczającym ośmiu godzin na dobę, przeciętnie czterdzieści godzin na tydzień i przeciętnie pięć dni w tygodniu w przyjętym okresie rozliczeniowym. E, takie szczególne grupy pracowników obowiązują normy ich dotyczące. E, klasycznym przykładem organizacji czasu pracy w tym podstawowym systemie jest praca od poniedziałku do piątku po osiem godzin na dobę w stałych ramach czasowych, na przykład od ósmej do szesnastej czy od siódmej do piętnastej i w takiej sytuacji dniem wolnym z tytułu, e, przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy jest sobota, a pracodawca nie ma obowiązku sporządzania indywidualnego harmonogramu, ponieważ wynika on z regulacji wewnątrzzakładowych. Nie jest to jednak regułą, e, ponieważ tym dniem wolnym zapewniającym zachowanie zasady przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy może być w tym systemie dowolny dzień powszedni, a nawet różne dni w różnych tygodniach. W takiej sytuacji pracodawca, mm, już obowiązany jest każdorazowo sporządzać harmonogram, a także zapewniać wymagany okres nieprzerwanego odpoczynku tygodniowego. Pracodawca nie może także naruszać puli przysługujących pracownikowi dni wolnych od pracy, które wynikają z zasady przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy. Oznacza to, że w ramach systemu podstawowego u pracownika pełnoetatowego w przyjętym okresie rozliczeniowym ich liczba powinna odpowiadać liczbie określonej właśnie w artykule sto czterdzieści siedem Kodeksu pracy. Na przykład pracodawca zatrudnia w pełnym wymiarze czasu pracy pracownika administracyjnego oraz kilku magazynierów i wszyscy zatrudnieni są w podstawowym systemie w ramach jednomiesięcznego okresu rozliczeniowego w stałych godzinach od siódmej do piętnastej, przy czym zgodnie z postanowieniami regulaminu pracy pracownik administracyjny ma organizowaną pracę od poniedziałku do piątku, a dniami wolnymi z tytułu pięć, e, przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy są soboty. Natomiast magazynierzy mają organizowaną pracę od poniedziałku do soboty, a dni wolne z tytułu przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy wynikają z ich indywidualnych harmonogramów czasu pracy.
Organizacja czasu pracy pracownika zatrudnionego natomiast na część etatu w ramach systemu podstawowego może na przykład polegać na planowaniu mu stałej liczby godzin pracy w każdej dobie, przeciętnie pięć dni w tygodniu, w wymiarze obniżonym proporcjonalnie do wymiaru etatu, tak? Na przykład zatrudnionemu na pół etatu czterogodzinnych dniówek od poniedziałku do piątku, albo na planowaniu pracy tylko w wybrane dni, tak? W wybrane dni tygodnia, na przykład w poniedziałki, wtorki i piątki. I w tym drugim przypadku właśnie rozkład pracownika będzie przewidywał dodatkowe, tak zwane zwykłe dni harmonogramowo wolne od pracy. Istotne jest też to, żeby ta planowana dniówka takiego pracownika nie przekraczała ośmiu godzin, a obowiązujący w przyjętym okresie rozliczeniowym wymiar czasu pracy odpowiadał wymiarowi obliczonemu zgodnie z artykułem sto trzydzieści paragraf jeden i dwa, czyli obniżonemu proporcjonalnie do wymiaru etatu. Dlatego też mm, nierównomierna, nazwijmy to, organizacja czasu pracy niepełnoetatowca w przyjętym okresie rozliczeniowym będzie wymagała od pracodawcy weryfikacji tego, czy liczba godzin zaplanowana w rozkładzie odpowiada obowiązującemu wymiarowi, a w przypadku ewentualnych różnic korekty w rozkładzie, tak? W przypadku równoważnego systemu czasu pracy przepisy kodeksu pracy wyróżniają trzy warianty tego równoważnego systemu czasu pracy, a cechą charakterystyczną każdego, każdego z nich jest możliwość planowania pracownikom dłuższych niż ośmiogodzinnych dniówek. Oczywiście to nie dotyczy wszystkich pracowników, więc stosownie do artykułu sto czterdzieści osiem Kodeksu pracy w systemach czasu pracy, w których możliwe jest przedłużenie dobowego wymiaru czasu pracy powyżej ośmiu godzin, a taki jest właśnie równoważny system, praca w ruchu ciągłym, o którym sobie jeszcze powiemy, skróconego tygodnia pracy i tak zwany weekendowy, to ten czas pracy pracowników zatrudnionych na stanowiskach pracy, na których występują przekroczenia najwyższych dopuszczalnych stężeń lub natężeń czynników szkodliwych dla zdrowia, pracownic w ciąży i pracowników opiekujących się dzieckiem do ukończenia przez nie czwartego roku życia, bez zgody tych pracowników nie może przekraczać ośmiu godzin. Pracownik zachowuje prawo do wynagrodzenia za ten nieprzepracowany czas w związku ze zmniejszeniem z tego powodu wymiaru jego czasu pracy, tak?
W tym przedłużonym wymiarze dobowym generalnie nie mogą pracować też osoby niepełnosprawne. To nam wynika z artykułu piętnaście ustawy o rehabilitacji. I ta zasada jest uchylona w przypadku wystąpienia przesłanek, które są ujęte w artykule szesnaście ustawy o rehabilitacji. Więc tutaj macie możliwość zweryfikowania, czy dana osoba legitymująca się orzeczeniem o niepełnosprawności, które generalnie, no, która nie może pracować w tym przedłużonym wymiarze dobowym, zgodnie z artykułem piętnaście, może jednak będzie należała do wyjątku, więc zaglądamy w artykuł szesnaście. Tutaj należy też dodać, że czas pracy młodocianego w wieku powyżej szesnastu lat nie może przekraczać ośmiu godzin na dobę, a młodocianego w wieku do szesnastu lat sześć godzin na dobę. No dobra, ale to tak było nawiasem. Ten równoważny system czasu pracy, o którym mowa w artykule sto trzydzieści pięć Kodeksu pracy, tak zwany wariant podstawowy, może być stosowany, jeżeli jest to uzasadnione rodzajem pracy lub jej organizacją. Ten wariant tego systemu równoważnego charakteryzuje się możliwością przedłużenia dobowego wymiaru czasu pracy, nie więcej jednak niż do dwunastu godzin, a przedłużony dobowy wymiar czasu pracy jest równoważony krótszym dobowym wymiarem czasu pracy w niektórych dniach lub dniami wolnymi od pracy, tak zwanymi zwykłymi dniami harmonogramowo wolnymi od pracy. Rozkład czasu pracy pracownika objętego systemem równoważnym może więc przewidywać większą liczbę dni wolnych od pracy niż ta określona we wspomnianym już przeze mnie wcześniej artykule sto czterdzieści siedem, bo ten przepis wskazuje minimalną liczbę dni wolnych. I co do tego, która godzina pracy w systemie równoważnym stanowi nadgodzinę dobową, zarysowały się różne stanowiska. Jednak ja osobiście opowiadam się za tym, z którego wynika, że powstają one w dwóch sytuacjach. Po pierwsze, w razie wykonywania pracy powyżej ośmiu godzin w dniu, w którym zaplanowano dla pracownika osiem godzin lub mniej oraz po przekroczeniu zaplanowanego dla zatrudnionego na dany dzień e, przysłużonego wymiaru, na przykład jeżeli pracownikowi zaplanowano dziesięć godzin pracy, to nadgodzina dobowa w takim dniu powstanie dopiero po przekroczeniu dziesięciu godzin pracy. E, to jest moje stanowisko, tak rozliczamy swoich pracowników, jesteśmy po kontroli P I P i zastrzeżeń nie było.
Przy pracach polegających na dozorze urządzeń lub związanych z częściowym pozostawaniem w pogotowiu do pracy może być stosowany system równoważnego czasu pracy, w którym jest dopuszczalne przedłużenie dobowego wymiaru czasu pracy nie więcej niż do szesnastu godzin w okresie rozliczeniowym nie przekraczającym jednego miesiąca. Przy zastosowaniu tego wariantu systemu równoważnego wymagane jest udzielenie pracownikowi bezpośrednio po każdym okresie pracy wykonywanej w przedłużonym dobowym wymiarze odpoczynku w wymiarze odpowiadającym co najmniej liczbie przepracowanych godzin, niezależnie od odpoczynku tygodniowego. Z kolei dla pracowników zatrudnionych przy pilnowaniu, no, przy pilnowaniu przepraszam, mienia lub ochronie osób, a także pracowników zakładowych straży pożarnych i zakładowych służb ratowniczych może być stosowany system równoważnego czasu pracy, o którym mowa w artykule sto trzydzieści siedem Kodeksu pracy. I tutaj dopuszczalne jest przedłużenie dobowego wymiaru czasu pracy do dwudziestu czterech godzin w okresie rozliczeniowym nie przekraczającym jednego miesiąca, uwaga, z możliwością przedłużenia w określonych przypadkach do trzech lub nawet czterech miesięcy. Tu również wymagane jest udzielenie pracownikom, którzy pracowali w ramach przedłużonego wymiaru dobowego, bezpośrednio po świadczeniu takiej pracy, okresu odpoczynku w wymiarze równym co najmniej liczbie przepracowanych godzin i to niezależnie od przysługującego im odpoczynku tygodniowego. Tak, ten y, odpoczynek, dzień wolny po y, tej pracy ma być, y, odpowiadać tej samej liczbie y, godzin, która była przepracowana, a odrębnie odliczamy odpoczynek tygodniowy. System przerywanego czasu pracy, o którym mowa w artykule sto trzydzieści dziewięć Kodeksu pracy, wprowadza się w układzie zbiorowym albo w porozumieniu z zakładową organizacją związkową, a jeżeli taka u danego pracodawcy nie działa, to w porozumieniu z przedstawicielami pracowników wyłonionymi w trybie przyjętym u tego pracodawcy. U pracodawcy będącego osobą fizyczną, prowadzącego działalność w zakresie rolnictwa i hodowli, u którego nie działa zakładowa organizacja związkowa, ten system przerywanego czasu pracy może być stosowany na podstawie umowy o pracę.
Jeżeli nie jest możliwe uzgodnienie treści porozumienia, o którym powiedziałam, ze wszystkimi zakładowymi organizacjami związkowymi, bo działają u pracodawcy, to pracodawca uzgadnia jego treść z organizacjami związkowymi reprezentatywnymi. <clears throat> Czyli tutaj każda z tych organizacji zrzesza co najmniej pięć procent pracowników zatrudnionych u pracodawcy i wtedy jest tą organizacją reprezentatywną. Ten system przerywanego czasu pracy może być stosowany, jeżeli jest to uzasadnione rodzajem pracy albo jej organizacją według z góry ustalonego rozkładu przewidującego nie więcej niż jedną przerwę w pracy w ciągu doby trwającej nie dłużej niż pięć godzin. Takiej przerwy w ramach tego systemu przerywanego czasu pracy nie wliczamy co prawda do czasu pracy, ale za czas tej przerwy pracownikowi przysługuje prawo do wynagrodzenia w wysokości połowy wynagrodzenia należnego za czas przystoju. Natomiast u pracodawcy będącego osobą fizyczną, u którego system ten może być stosowany na podstawie umowy o pracę, to wynagrodzenie za czas przerwy przysługuje, jeżeli wynika to z postanowień umowy o pracę. E, istnieją takie zakłady, w których praca ze względu na technologię produkcji albo ze względu na konieczność ciągłego zaspokajania potrzeb ludności nie może być wstrzymywana. Ten proces pracy musi trwać w sposób ciągły, nieprzerwanie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nie wyłączając niedziel i świąt, i to jest praca w ruchu ciągłym. W takich przypadkach pracodawca może stosować system czasu pracy, o którym właśnie mowa w artykule sto trzydzieści osiem Kodeksu pracy, w którym dopuszczalne jest przedłużenie czasu pracy do czterdziestu trzech godzin przeciętnie na tydzień w okresie rozliczeniowym nie przekraczającym czterech tygodni. A jednego dnia w niektórych tygodniach w tym okresie dobowy wymiar czasu pracy może być przedłużony do dwunastu godzin. I co istotne, <clears throat> ta liczba godzin odpowiadająca przedłużonemu u danego pracodawcy tygodniowemu wymiarowi czasu pracy nie może przekraczać czterech godzin na każdy tydzień okresu rozliczeniowego, w którym następuje przedłużenie czasu pracy. To oznacza tyle, że planując pracę w ramach czterotygodniowego okresu rozliczeniowego, pracodawca może przedłużyć dobowy wymiar czasu pracy pracownika maksymalnie do dwunastu godzin, tylko w maksymalnie trzech różnych tygodniach i tylko w jednym dniu danego tygodnia. Na przykład mogą to być pierwsze trzy tygodnie okresu rozliczeniowego i wówczas wymiar czasu pracy w każdym dniu roboczym ostatniego tygodnia tego okresu nie może przekraczać ośmiu godzin na dobę.
W przeciwnym razie, gdybyśmy przekroczyli te osiem godzin na dobę w ostatnim tygodniu tego okresu, to doszłoby do naruszenia tej przeciętnej tygodniowej normy, która w tym systemie może wynosić maksymalnie czterdzieści trzy godziny. I w praktyce ten system pracy w ruchu ciągłym polega po prostu na organizowaniu pracy na trzy zmiany. On może być stosowany dla całego zakładu pracy, dla części zakładu pracy, a może być też stosowany tylko na poszczególnych stanowiskach. I co ważne, za każdą godzinę pracy powyżej ośmiu godzin na dobę w dniu wykonywania pracy w przedłużonym wymiarze czasu pracy pracownikowi przysługuje dodatek w wysokości stu procent wynagrodzenia. I mamy system skróconego tygodnia pracy, o którym mowa w artykule sto czterdzieści trzy. E, tutaj dopuszczalne jest wykonywanie pracy przez pracownika przez mniej niż pięć dni w ciągu tygodnia przy równoczesnym przedłużeniu dobowego wymiaru czasu pracy nie więcej niż do dwunastu godzin w okresie rozliczeniowym nie przekraczającym jednego miesiąca. Na przykład hmm, praca pracownika pełnoetatowego w tym systemie skróconego tygodnia pracy może być planowana od poniedziałku do czwartku, co do zasady po dziesięć godzin na dobę i on nadal jest zatrudniony w pełnym wymiarze czasu pracy podstawowym, na zasadach podstawowego, ale już w systemie skróconego tygodnia pracy, tak, bo tu mamy już nie pięć dni, a cztery. I ten piątek, który będzie wolny, będzie już zwykłym harmonogramowym dniem wolnym od pracy, pod warunkiem, że nie przypada w nim święto, tak? Ten system skróconego tygodnia pracy może być stosowany na pisemny wniosek pracownika, jednak nie ma tu obowiązku uwzględnienia takiego wniosku przez pracodawcę. Zastosowanie do pracownika systemu skróconego tygodnia pracy następuje na podstawie umowy o pracę, więc jeżeli uwzględnimy taki wniosek, robimy porozumienie zmieniające. W systemie, o którym mowa w artykule sto czterdzieści cztery Kodeksu pracy, zwanym weekendowym, praca świadczona jest tylko w piątki, soboty, niedzielę i święta. Dopuszczalne jest w nim przedłużenie dobowego wymiaru maksymalnie do dwunastu godzin w okresie rozliczeniowym nie przekraczającym jednego miesiąca. Może on być stosowany na niewiążący dla pracodawcy pisemny wniosek pracownika, a jego zastosowanie następuje tak jak w przypadku skróconego tygodnia pracy na podstawie umowy o pracę. I uwaga, To jest bardzo ważne, co teraz powiem, ponieważ w systemie weekendowym praca może być planowana tylko w piątki, soboty, niedziele i święta, pracownik zatrudniony na pełny etat w niektórych okresach rozliczeniowych nie będzie mógł wypracować obowiązującego go w tym okresie wymiaru czasu pracy, nawet przy zaplanowaniu w tych wszystkich wymienionych przeze mnie dniach maksymalnych dwunastogodzinnych dniówek, bo po prostu braknie tych dniówek, żeby wypracować nominał dla pełnego etatu. No i dominuje pogląd, że pracodawca, który wyraził zgodę na zatrudnienie w weekendowym systemie czasu pracy na pełen etat, ma obowiązek wypłacić pracownikowi wynagrodzenie jak za pracę w pełnym wymiarze, nawet jeżeli z powodu liczby dni weekendowych pracownik wypracuje mniej godzin niż wynosi wymiar czasu pracy. To wynika z zasady nieprzerzucania na pracownika konsekwencji organizacji pracy, bo za organizację pracy odpowiada pracodawca i w związku z tym takim optymalnym rozwiązaniem jest zatrudnienie pracownika objętego tym systemem weekendowym na część etatu. I to w praktyce jest naprawdę stosowane przez wielu pracodawców. Pracownikowi zatrudnionemu w systemie weekendowym pracodawca nie musi zapewniać co najmniej raz na cztery tygodnie niedzieli wolnej od pracy. Ponadto temu pracownikowi objętemu tym systemem nie można planować pracy w innych dniach niż te, które są właśnie wskazane w artykule sto czterdzieści cztery, tak? Czyli on może pracować tylko piątki, soboty, niedziele i święta. Żadne inne dni są tutaj niedopuszczalne. System zadaniowego czasu pracy to jest system, który można by powiedzieć jest tematem rzeką. Jeżeli jest to uzasadnione rodzajem pracy lub jej organizacją albo miejscem wykonywania pracy, to zadania służbowe mogą być realizowane w ramach systemu zadaniowego czasu pracy. Pracodawca po porozumieniu z pracownikiem ustala czas niezbędny do wykonania powierzonych zadań z uwzględnieniem wymiaru czasu pracy, oczywiście wynikającego z norm określonych w artykule sto dwadzieścia dziewięć K P, i wówczas pracodawca nie ma obowiązku sporządzania rozkładu czasu pracy. Ustala go pracownik. I z tego chyba najbardziej nam słynie ten system zadaniowego czasu pracy, że nie ma tutaj harmonogramów, nie ma ewidencji czasu pracy.
Ale jest mnóstwo pytań. <laughs> Sytuacje, w których dopuszcza się wprowadzenie zadaniowego systemu czasu pracy, zostały w kodeksie pracy wskazane dość ogólnie. Można przyjąć, że ten system zadaniowy jest uzasadniony, gdy rodzaj pracy determinuje jej wykonywanie poza wyznaczonymi u danego pracodawcy godzinami, czyli pracownik zasadniczo sam wyznacza godziny rozpoczęcia i zakończenia pracy. Gdy zapotrzebowanie na pracę jest zmienne, zależy od wielu czynników zewnętrznych, głównie natury ekonomicznej, i gdy sposób realizacji zadań powierzonych pracownikowi nie wymaga tej ciągłej kontroli ze strony pracodawcy, a także gdy ewidencja i kontrola obecności pracownika w pracy jest niemożliwa do wykonania bądź znacznie utrudniona. No i co ważne, jeżeli ilość zadań powierzonych pracownikowi będzie niemożliwa do wykonania w ciągu ośmiu godzin pracy na dobę i przeciętnie czterdzieści godzin na tydzień, w przeciętnie pięciodniowym tygodniu pracy, to pomimo braku ewidencjonowania godzin, każda godzina pracy przekraczająca wskazane limity będzie godziną nadliczbową. I w takim przypadku udowodnienie wystąpienia nadgodzin jest, no nie oszukujmy się, niewątpliwie utrudnione. I w razie odmowy ich uznania pracownik może zwrócić się do sądu pracy, który będzie badał, czy one wystąpiły na podstawie wszystkich dostępnych dowodów, w tym także przez ocenę powierzonych zadań, ale tutaj naprawdę ze strony pracodawcy mamy niewiele dowodów, bo ewidencji nie trzeba prowadzić, ale jako pracodawca musimy się zabezpieczać, że my mamy kontakt z tym pracownikiem, że on nigdy nie narzekał na to, że jest, ma za dużo obowiązków, nie wyrabia się. Natomiast ze strony pracownika powinniśmy sami sobie ewidencjonować czas pracy, e, opisywać, co w tym czasie robiliśmy, żeby mieć dowody, z kim, kiedy się kontaktowaliśmy, że faktycznie był przesyt tych obowiązków i te godziny nadliczbowe miały prawo wystąpić. I należy się za nie zapłata. Ale tak jak mówię, system zadaniowego czasu pracy jest tematem rzeką. No ale to tyle na dziś. Przypominam Wam raz jeszcze, że w środę dwudziestego trzeciego kwietnia, zaraz po świętach o godzinie dziewiętnastej odbędzie się bezpłatne szkolenie na żywo, które oczywiście poprowadzę. Kadry i płace w transporcie, od czego zacząć. Tak jak wspomniałam na początku, jeżeli ktoś ma ochotę zacząć pracę w kadrach i płacach w firmie transportowej lub już pracuje, ale jest na początku tej drogi, to bardzo serdecznie zapraszam na to bezpłatne szkolenie. Link do zapisu znajdziecie w opisie. No i to tyle na dziś. Widzę, że jest też na czacie, w komentarzach link, także możecie się zapisywać. Przypominam, jeżeli chcecie otrzymać prezentację z dzisiejszego naszego spotkania, wchodzicie na stronę szkola księgowości kropka p l łamane przez herbata myślnik kadrowa, zostawiacie swojego maila i czekacie na prezentację od nas. Z mojej strony to tyle. Bardzo dziękuję za Waszą obecność i życzę Wam dużo spokoju i zdrowia, wesołych świąt, odpoczywajcie. Do zobaczenia na kolejnej herbatce.